Przejście pod wiaduktem przy ulicy Piwnej nabrało kolorów. Wszystko za sprawą grafik i wizualizacji, które zwyciężyły w konkursie zorganizowanym w ramach projektu Nasze Gliwice.
Nasze Gliwice to projekt adresowany do najmłodszych gliwiczan, ale również do studentów Wydziału Architektury, w którym to mieli nasi mieszkańcy miasta wybrać najpiękniejsze miejsca i przedstawić je w formie pracy.
Na konkurs wpłynęło ponad 140 prac stworzonych przez dzieci i młodzież.
Prac wpłynęło mnóstwo, komisja miała trudny wybór. Dobrze, że nas wspierali architekci, plastycy, znający się doskonale na rzeczy. Wybraliśmy z wielkim mozołem i trudem ze blisko 150 te kilkanaście, które zostały gliwiczanom przedstawione.
Uczestnicy nie mieli łatwego zadania. Stworzenie prac wymagało nie tylko kreatywności, ale również ogromnego zaangażowania.
Przeniesienie dla dziecka pracy narysowanej początkowej wersji w formacie A4 na planszę, która ma rozmiar przeogromny, zwłaszcza z perspektywy trzylatka, 3 metry na 1,5, to niezwykłe wyzwanie. Dlatego też pomagaliśmy jako Miejska Biblioteka Publiczna uczestnicząca w tym projekcie właśnie w przenoszeniu tej małej perspektywy na tę wielką.
Projekt Nasze Gliwice zainicjowany został przez Centrum Handlowe Forum, które nie pierwszy raz angażuje się w wydarzenia związane z miastem.
Myślę, że to fajne kolejne wydarzenie w ramach współpracy z pozytywnigliwice.pl, potwierdzające tak naprawdę to, że w Gliwicach dzieje się dużo dobrego. Jesteśmy bardzo pozytywni i cieszymy się my jako forum, że możemy być częścią tego projektu.
Reprodukcję grafik oglądać można w Forum w lokalu naprzeciwko salonu Sephora.